Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj z gry World War 3 i dzisiaj zajmiemy się jedną z broni, która jest dostępna w przepustce bitewnej, a konkretnie QBZ-191. Jest to chiński karabin szturmowy i on został zaobserwowany po raz pierwszy w roku 2019, a konkretnie 1 października podczas parady wojskowej w Chinach. I teoretycznie ta broń ma zastąpić w przyszłości właśnie QBZ-95. Jest to broń w przeciwieństwie do poprzednika w układzie klasycznym, nie układzie bullpup. Część osób nawet stwierdza, że ta broń jest dość podobna do karabinów z właśnie rodziny AK. Być może jakaś inspiracja faktycznie tutaj się pojawiła, aczkolwiek to jest odrębna konstrukcja. Projektowanie tej broni trwało najprawdopodobniej od roku 2010, produkcja od roku 2019 i tutaj znowu mamy najprawdopodobniej podkreślone słowo, bo dokładnie kiedy rozpoczęto produkcję tej broni nie wiadomo, nie musi być ta broń, że tak powiem, od razu wydana i zaprezentowana, a zwłaszcza w takim państwie jak Chinach niekoniecznie od razu musimy wiedzieć, że nowa broń się pojawia, tylko ona może być trzymana w pewnej tajemnicy, a w przypadku Chin to akurat takie skomplikowane nie jest. Broń ta jest przeznaczona dla właśnie sił lądowych armii chińskiej oraz dla zbrojnej policji ludowej i istotne jest tutaj właśnie słowo zbrojnej, bo istnieje jeszcze policja ludowa, tylko policja ludowa to jest jakby policja, natomiast ta zbrojna policja ludowa to jest jakby, można powiedzieć, wojska wewnętrzne, one mają zapewnić porządek, czyli no to nie jest taka policja w naszym rozumieniu, tylko są takie wewnętrzne wojska, o. I właśnie do tych formacji ma trafić właśnie QBZ-191. Broń ta wykorzystuje nabój 5,8 na 42 mm, zasilana jest z magazynków 30-nabojowych lub 75-nabojowych. Jeśli chodzi o szybkostrzelność, to jest 750 strzałów na minutę, zasięg skuteczny 400 metrów. Broń ta posiada właściwie trzy wersje. Pierwsza z nich to jest karabin, ten pełnowymiarowy, który mamy w grze World War 3. Jest również dostępny karabinek QBZ-192 i również jest dostępny karabin wyborowy QBU 191, więc mamy tutaj do czynienia z platformą. Na podstawie, można powiedzieć, jednej broni powstają kolejne. Więc jest to dość ciekawa broń, dość mi się wydaje interesująca. Warte tutaj właśnie zaznaczenia jest fakt, że ona ma teoretycznie zastąpić QBZ-95, który też jest dostępny w grze World War 3, ale też w innych produkcjach. Ta broń chyba jest właśnie unikatowa dla gry World War 3, no bo to jest jednak dość świeża konstrukcja, pierwsza obserwacja 2019 rok, czyli w sumie niedawno, więc mamy do czynienia z konstrukcją, można powiedzieć, świeżą, wręcz pachnącą jeszcze fabryką. Można powiedzieć taka świeża bułeczka w grze World War 3 i szczerze powiedziawszy ta świeża bułeczka nawet fajnie się spisuje w tej grze, dlatego że no, jest to broń, która ma pewne podobieństwa właśnie do karabinów z serii AK. W sensie broń tą powinno się używać mniej więcej właśnie jak bronie z serii AK, dlatego że przede wszystkim ona spisuje się na dystans krótki lub średni, na dystansie długim jest przeciętna, jeśli chodzi o celność i raczej no, średnio wychodzi strzelanie na duży dystans, ale na tym krótkim dystansie spisuje się naprawdę, naprawdę dobrze. Funkcjonuje naprawdę fajnie i tutaj nie ma się do czego za bardzo doczepić. Jest to moim zdaniem pod tym względem poprawna konstrukcja. Jeśli chodzi o strzelanie właśnie na ten dystans średni, na ten dystans krótki, to jest bardzo dobrze, na ten dystans długi no bywa różnie. Chociaż jak też przymierzycie bardzo dobrze, no to z tego dużego dystansu też coś traficie, ale raczej to jest taki typowy karabin do szturmowania, bo na krótkim dystansie on po prostu wymiata, więc świetna broń do tego i właśnie do tego tą broń należy, że tak powiem, przeznaczyć. Ona ma właśnie na tym krótkim dystansie funkcjonować, a nie na tym dystansie po prostu długim. Więc jest to na pewno, mi się wydaje, jedna z ciekawszych konstrukcji aktualnie w grze World War 3. No i jest ona też jakby przeciwstawna do typ 89, no bo jednak typ 89 raczej sprawdza się tutaj do strzelania na dystans taki większy, średni, długi. Natomiast ta broń sprawdza się na krótki, więc zależnie jaką macie potrzebę, możecie sobie to wstawić albo właśnie typ 89 i no obie bronie z przepustki bitewnej, że tak powiem, współgrają ze sobą, więc bardzo fajnie to twórcy zrobili, mi się to bardzo podoba. No i mamy tutaj całkiem nową konstrukcję, ona się chyba nigdzie indziej nie mogła pojawić, no bo nie wiem, czy gdzieś indziej pojawiła ta broń, czy jest jakaś gra, w której się pojawiła. No chyba raczej nie, no bo jak prezentacja 2019 rok, no to raczej nie za bardzo, no chyba że któreś Call of Duty ma tą broń, a po prostu nie zauważyłem. Chociaż tam może nazwa być inna, bo to twórcy często robią, że tam nazwa ma jakąś dopiskę dziwną albo jakoś jest zmieniona dziwnie i potem wiadomo, co to jest, z czym się to je. Natomiast tutaj no, mamy na pewno w grze World War 3 QBZ-191. Jest to, mi się wydaje, bardzo fajnie, że taką broń twórcy dodali i że ona po prostu funkcjonuje w tej grze. Moim zdaniem całkiem nieźle się spisuje. Co do właśnie gry na mapie Tokio, to ona jest całkiem niezła, no bo ten krótki dystans tam dominuje, więc no ta broń po prostu spisuje się na tej mapie świetnie. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co wy myślicie o QBZ-191, jak wam się ta broń podoba, czy graliście tą bronią w grze World War 3, jak spisywała się w waszych rękach. Z mojej strony to tyle. Jeśli film wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał. Komentarze jak zawsze są dla was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia. No i cześć!
Nasze jednostki przejmują cel Charlie 1.